Zbliża się. Wkrótce przyjdzie i po ciebie. Nikt nie oprze się sile natury w pojedynkę. Połącz siły z innymi członkami klanu i weź udział w nowym wydarzeniu na mapie globalnej. Burzy. Burza będzie szaleć na trzech frontach od 26 lipca do 9 sierpnia. Im wyższy poziom frontu, tym silniejsi wrogowie i tym więcej punktów sławy do zdobycia. Korzystaj z eksperymentalnych modułów podczas walki o prowincję. Nie ma ich zbyt wiele, ale może pomogą Ci przetrwać zmasowany ostrzał wroga. W garażu możesz udać się do warsztatu, aby wyprodukować wybrany pojazd premium od 7 do 8 poziomu. Wygrywaj bitwy i zdobywaj punkty sławy. Gdy wydarzenie dobiegnie końca, wymień je na style, obligacje, rezerwy osobiste, kredyty, dni konta premium World of Tanks, załogantki z atutem Braterstwo Broni wyszkolonym w 100% i wiele innych nagród. I wreszcie pojazdy 10 poziomu. Szybki i dobrze opancerzony Obiekt 907. Mobilny i celny M60. Twardy i groźny 121B. Niebezpieczny T95E6. Superciężki VK 72.01K. I zrodzony z burzy Carro 45T. Dostań się do czołówki graczy, a gdy wydarzenie dobiegnie końca, będziesz mógł wymienić obligacje i punkty sławy na jeden z tych pojazdów. Jeśli nie uda Ci się zdobyć nagród, wykorzystaj obligacje do składania ofert na aukcji upatrzonego pojazdu. To jednak nie wszystko. Zgarnij style wydarzenia i spraw, by Twój pojazd wyróżniał się na polu bitwy. Walcz o styl poszukiwacz, który otrzyma 10% najlepszych uczestników. Tymczasem nowy styl 3D Proserpina dla Carro 45T sprawi, że Twój pojazd będzie wyglądał jak błyskawica na polu bitwy. Okryj się chwałą, walcząc z najlepszymi wojownikami World of Tanks. Niech Twoje działo grzmi niczym grom. Powodzenia na mapie globalnej.